Witajcie. To, że nagrywam ten filmik, to znak, że to już mój sześćdziesiąty ósmy dzień. Krzysztof zadał zadanie, poprosił o kilka informacji, co program zmienił w moim życiu. Postaram się nie rozgadywać. Zmienił bardzo dużo. Tak jak wiele osób pisze, że ich życie zostało wywrócone do góry nogami. U mnie podobnie. Program Wyzwanie dziewięćdziesiąt dni to w pełni komple-, kompletny system, który pozwala zmienić cokolwiek chcesz, tak? Jaki obszar sobie wybierzesz lub kilka równocześnie i działa bardzo skutecznie, co widać już po pierwszych dniach. Od pierwszych dni. Ja trafiłem na wyzwanie dziewięćdziesiąt dni w momencie, w którym czegoś szukałem. Czegoś szukałem. Branża, generalnie rozwój osobisty, samorozwój nie był mi obcy, dlatego że o, pierwsza książka, którą przeczytałem, Sekret Milionera, to był rok bodajże dziewięćdziesiąty trzeci. Pewnie założyciele, twórcy wyzwania byli jeszcze sztubakami. Sekret Milionera, Mark Fisher, o ile dobrze pamiętam. I to była akurat książka o ogrodniku, o ogrodzie. Miała pewne zasady. Po tym nawet taki krótki program sobie zrobiłem. Później wiadomo, czytałem, szkoliłem się, ale to było jakoś tak oderwane, zawieszone. Jakieś efekty były, natomiast nie takie, nie takie jak widzę po programie, po, po dwóch trzecich w tej chwili realizacji programu. W moim przypadku program trafił na dobry grunt. Nie ugór, pewnie trochę chwastów tam było, ale, ale część już została zlikwidowana, część jeszcze pewnie czeka na to. Ale równie dobrze, myślę, ten program zadziała w, wśród osób, które, no, które tak naprawdę potrzebują bardzo dużej zmiany, bardzo dużej zmiany e, i chcą zmienić, faktycznie odwrócić swoje życie o, o sto osiemdziesiąt stopni i dokonać dużego progresu. A progres tutaj jest e, niesamowity i to widać od pierwszych dni. W moim przypadku zupełnie na początku zmieniłem pracę. To była decyzja, bardzo szybka decyzja i następstwo programu, bo program, pierwsze dni są e, po to, żeby sobie pew-, przemyśleć pewne rzeczy, przy-, poukładać sobie jakoś przyszłość, ale przemyśleć również sytuację bieżącą. E, no i Ze zmianą pracy było tak, że spotykałem się z, z kolegami, codziennie z jednym, to też był efekt programu, bo jednym z wyzwań w moim przypadku było, było poprawienie relacji towarzyskich, poruszania się, w, że tak powiem, w, w budowaniu relacji. I w ramach tego podjąłem decyzję, że codziennie będę się spotykał z jednym z kolegów. Ciężki ten aparat. Z jednym z kolegów, który z mojej pracy, codziennie z, z innym. I to były, z jednym grałem w tenisa, z innym spotykałem się na kawie, z jeszcze innym tam się spotykaliśmy w klubie i rozmawialiśmy o, o naszej branży. No i spotkałem się z Ramonem, on mi mówi, wiesz, jakaś nowa kompania powstała, szuka czegoś. On wyszedł, skończyliśmy kawę, on wyszedł. Sięgnąłem po internet i za dwie godziny już byłem umówiony z menadżerką. Wieczorem lot do Pekinu, hotel, następny dzień w Pekinie. No i decyzja, zmieniamy. Jeszcze zostały pewne kwestie dotyczące wynagrodzenia, no ale dogadałem to i powiem tak, po dziesięciu dniach byłem już w nowej firmie z zarobkami o sześćdziesiąt procent większymi niż, niż poprzedniej, praktycznie robiąc to samo z lepszymi warunkami mieszkania, wszystkiego. Także to dla mnie to była taka, taka jedna pierwsza wielka zmiana. Kolejne rzeczy. Budowanie nawyków. Wiadomo, że z nawykami to jest cholernie ciężko, bo e, złe nawyki tworzą się same. Nie trzeba naszego wysiłku, ale żyje się z nimi cholernie trudno. Natomiast dobre nawyki z- zrobić, zastąpić te złe dobrymi, no to już jest ciężej, ale za to jak to zrobisz, to żyje się łatwiej z dobrymi nawykami. I tutaj, począwszy od odżywiania, gdzie praktycznie było ucięcie decyzją jednej chwili. Nie piję kawy, nie jem słodyczy, koniec z chlebem, z makaronem. To były efekty tego, że w programie jest duży nacisk położony na e, zdrowe odżywianie, na zdrowie, dlatego że wiadomo, w zdrowym ciele zdrowy duch, wszystko jest powiązane. Natomiast e, również byłem zainspirowany, czytałem biografię, także jak wiedziałem, że no, słodycze są niedobre, no ale ten jeden baton dziennie to sobie pozwoliłem, tak, z kawą. No ale potem gdzieś tam przeczytałem w którejś biografii o jakimś właśnie człowieku sukcesu. Okej, done. Zero słodyczy, tak? Yy, czyli to były proste sprawy dla mnie. Yy, sprawy żywieniowe, ale również yy, następna rzecz, poukładanie sobie no przede wszystkim planu, tak? Planu na przyszłość, co ja chcę robić, zastanowienie się nad tym, ustawienie celów. Ustawienie celów, które niektórzy, no ja tak błądziłem wiele lat, tak? Bo był postawiony cel na za dziesięć lat, i, a cele etapowe to tak powiedzmy e, sobie amuzą i tak naprawdę nic z tego nie wychodziło. E, tutaj, tutaj jest do tego podejście bardzo metodyczne, schodzenie w dół łącznie do planowania każdego dnia i to również była dla mnie bardzo cenna, bardzo, bardzo cenna część programu. I stosuję to każdego dnia, zmodyfikowałem to trochę, codziennie rano przepisuję sobie dziesięć celi najważniejszych na najbliższy rok, żeby je stale utrwalać i to działa. I to działa. Finanse, poukładanie finansów. Wcześniej seminaria Krzysztofa z o dzieleniu pieniędzy na, na kubki, tak, to na to, to na to. Ja w swoim życiu zarabiałem różnie, czasami bardzo dobrze, ale to był taki, to był taki przepływ, tak jak można powiedzieć rura. W rurze woda przepłynie, jak się skończy, to przepłynie, jeszcze trochę rura w środku mokra. W, w, w moim przypadku to nawet osad nie zostawał, żaden, żadna wilgoć nie zostawała. Jak te pieniądze tak przepływały, sobie przepływały i cały czas tylko przepływały, raz rura była węższa, raz rura była e, szersza. Teraz mam to poukładane. Zacząłem, stworzyłem sobie coś takiego, ja to nazywam zamrożone, zamrożony kapitał. Yy, czyli i tam już mam około, to od startu programu zacząłem robić, określiłem sobie procent, procent dochodów, tam już mam niezłą sumę yy, i postanowiłem, że póki nie będzie tam pięćdziesięciu tysięcy dolarów równowartości, bo składam to w różnych walutach, yy, odkładam to i zamieniam na różne waluty i zacząłem również kupować złoto. I dopóki nie będzie tam równowartości pięćdziesięciu tysięcy dolarów, to po prostu jest to w że tak zwanej skarpecie, a konkretnie w pudełku. Jak nadwyżkę zacznę się uczyć i inwestować nadwyżkę. To takie moje widzimisię, bo uważam, że rynek bankowy i to wszystko jest takie, takie pewne jak, <clears throat> jak majowy śnieg, powiedzmy. Czasem się zdarzy. E, Także tyle, słuchajcie. No, wiadomo, że jeszcze dużo rzeczy do zrobienia. Przede wszystkim każdy dzień krok po kroku do celu. E, Ale jeżeli zastanawiacie się nad wyzwaniem, to naprawdę nie spotkałem czegoś podobnego nigdy wcześniej. Nie wiem, czy coś podobnego jest, ale jest to naprawdę komplementarny system i, i bardzo skutecznie działający. Myślę, że na, na większość osób, jeżeli tylko chcą coś zmienić w swoim życiu. Miejcie wspaniały dzień.